Hejka naklejka robaczki. To ja, LOGOTOLKA, a przed wami specjalny odcinek logopedycznego podcastu z serii Ecie Pecie, tym razem dobroczynny. Ecie Pecie to gotowe zestawy ćwiczeń logopedycznych dla was, dzieciaki, w sosie ze śmiechów, chichów i dobrej zabawy. No to wyostrzcie słuch, przetrzyjcie oczy, bo inaczej możecie nie uwierzyć w to, co tu się dzisiaj wydarzy. Po prostu usiądźcie wygodnie. No ale języki, no to tradycyjnie, na podniebienie. Ruszamy. Ale, ale! Zanim opowiem wam, co tym razem wydarzyło się u mnie i Mariana, to mam krótką informację dla waszych rodziców. Doroślaki, uprzejmie proszę o zaobserwowanie mojego podcastu. Chętnie przyjmę parę gwiazdek, tak na zachętę. A jeśli szczególnie przypadła wam do gustu moja praca, pamiętajcie, że zawsze możecie wspomóc mnie na serwisie Patronite. Całe to logotolkowe zamieszanie powstaje dla was. Będzie mi naprawdę bardzo miło. Co? Wiem, wiem, dzieciaki, już za długo gadam. Kończymy, tak. To znaczy, zaczynamy. O, rany Julek, jak ja uwielbiam takie przedświąteczne zamieszanie. Te jarmarki, bazarki, targowiska. O, wszystko się tak pięknie świeci. Oj, zapach gorącej czekolady unosi się w powietrzu. Dobrze, że Marian został w domu, bo nie wiem, jak on by sobie z tymi zapachami tutaj poradził. A raczej jego żołądek. Po ostatnim spacerze, na którym Marian sobie postanowił bez mojej zgody wbiec do hinduskiej restauracji i zamówić prawie butter chickena, no to staram się unikać z nim takich miejsc. O! Tu można posmakować pysznych ciast. O, pierniczki, cynamon, goździki, na całym placu to czuć. O, a tutaj co tutaj dają? Stoisko z choinkami. O, jakie ozdoby. O, piękny ten żołnierzyk, bardzo ładne. Niesamowite. Ach, ta atmosfera. Czuć magię świąt. Ojej! A tutaj? A tutaj co to dzieciaki razem z rodzicami coś rozkładają, stoliki? A, będą się wymieniać.
Ale nie tylko. Przede wszystkim sprzedają i licytują swoje zabawki. No, takie rzeczy, którymi się nie bawią, no to jest sensowne. Już nie są im akurat potrzebne i tym samym dają tym zabawkom, dają im drugie życie. Te wszystkie lalki, misie, klocki znajdują nowe domy, w których nowe dzieciaki bawią się nimi, dbają o nie, no i znów są dla kogoś ważne. No piękne to jest. <laughs> Muszę o tym opowiedzieć Mańkowi. Ja uwielbiam takie inicjatywy. No. W ten sposób przecież myślimy o całej naszej planecie. Nie kupujemy nowych rzeczy, tylko odświeżamy te, które już są. I wszyscy są zadowoleni. Planeta, zabawki <laughs> i dzieciaki. Zaraz, zaraz. Nie, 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 nie. Ja to im muszę opowiedzieć, muszę zawołać. Na pewno sobie tutaj coś znajdą w okazyjnych cenach. Zaraz, gdzie jest ten telefon? Co ja mam w tej torbie? No wiecznie taki bałagan. A, klucze, trzy pary skarpetek, no to... I o, proszę bardzo, szarpak Mańka, no takie rzeczy, no. Muszę zrobić porządek. O, mam! O! Halo? Hejka, naklejka, robaczki! Dobrze, że odbieracie szybko. Słuchajcie, chciałam wam tylko powiedzieć, że jeśli nie macie planów na wydanie niedużych waszych zaskórniaków... Co? Nie, nie, nie zaskórników. Zaskórniaków. Co? Rany, kto powiedział ziemniaków? Jakich ziemniaków? No, kieszonkowego. No, kasy ze skarbonki waszej. To musicie tutaj przyjść. No, tutaj, tu, obok parku, no przy tym właśnie dużym skrzyżowaniu znajdziecie. No, o, wiecie co, bo tutaj nawet ktoś sprzedaje, to znaczy wymienia się i ma taką samą piłkę, jak Maniek. O, on ma takie same w domu. No naprawdę, taka biała, czarna, mięciutka. No, tylko że ta jest czysta, a Marian swojej do tej pory nie wyprał. <laughs> O, i nawet jest taki miś. Dokładnie, no taki sam jak Mariana. Ktoś ma taki sam gust. Akurat z misiem Maniek jest bardzo w ogóle związany, wam powiem, bo nie umie bez niego zasnąć. Tylko że miś Mania nie ma guzików w sweterku, bo je stracił w jakichś tam, powiedzmy, niewyjaśnionych okolicznościach. A ten miś też nie ma guzików. Wygryzione. Dokładnie w taki sam sposób. Poczekajcie. Coś mi tu nie pasuje. Obok leżą trzy takie same piłeczki do tenisa jak ma Marian, kolorowy szarpak i zielone ringo z podpisem Marian. Ale jak to? Dzieciaki, czy to jest przypadek? Nie sądzę. Przy stoliku nie widać żadnego sprzedawcy. Nawet nie ma kogo spytać. Halo, czyje to jest to stoisko tu?
Co to było? Co to było? Słyszeliście to? No znam ten głos. O, a tu! Za stołem! Marian? A co ty tu robisz? Ale przepraszam bardzo, jak ty się tu znalazłeś? Przecież to jest jarmark świąteczny. Nie widziałam do tej pory, żeby jakieś zwierzaki uczestniczyły w takich akcjach. Maniek, miałeś czekać na mnie w domu. Rany, zamknąłeś dobrze mieszkanie? Rany boskie, zaraz jak mnie tutaj ktoś z psiopsu dorwie albo jakieś inne animalsy, no ale przede wszystkim, co ty tu robisz? I dlaczego przyniosłeś tutaj swoje zabawki? Nie rozumiem. Zbierasz na coś? Tak? No przecież mogłeś mi to powiedzieć. No przecież mogę się dołożyć, no. No, wiem, ile zabawki dla ciebie znaczą, a co masz na oku nowego? No powiedz, niech zgadnę. Wafel dostał nowego szarpaka i chcesz mieć takiego samego. Nie? No to Bianko pokazał ci ostatnio taką gumową niebieską piłeczkę i pewnie to o nią chodzi. Też nie? No to ja nie wiem. Co? No ale co ty mi tutaj za kartki dajesz, no? Rany, jak ja to rozczytam? Jak kura pazurem tu jest nabazgrane, w dodatku naślinione. Dla ziomków z domków. Nie, nic z tego nie rozumiem. Co? No Marian, no nic z tego nie rozumiem, a poczekaj. Chyba wiem, Manio, czy ty właśnie organizujesz zbiórkę dla innych psów i kotów? No czytam, no ale nie mogę rozczytać. Przemyśl. Przemyśl. Ale co mam przemyśleć? A, dla zwierzaków z psiej wioski. No tak, z tej, którą zbudował doktor Radek. No ten z Fundacji Ada. Z Przemyśla. Dla psiaków, które nie miały w swoim kudłatym życiu tyle radości, co ty, Bianko i Wafel. No tak, ale na szczęście trafiły do doktora Radzia. Maniek, to piękny gest z twojej psiej strony. O! Dzieciaki, ja już wam tłumaczę. Doktor Radosław to taki doktor boli łapka. No, naprawia to, co boli, a jeszcze do tego przytuli, pocieszy, a nawet zagra na gitarze swoim czworonożnym przyjaciołom. No serio? Dokładnie, Marian. Doktor Radosław Dolittle. Czytałam, że pan doktor, żeby psiaki poczuły namiastkę prawdziwego, ciepłego i kochającego domku, to stworzył tym swoim kudłatym pacjentom nawet takie małe, relaksowe spa.
I zbudował im takie domki z basenami i ogródkami. Swoją drogą, ciekawe, jak sądzisz, Marian, mają tam w środku w tych domkach klimatyzację? A kuchenki? No ale z indukcją czy gazowe? No co, no pytam, bo kuchnia to akurat ciebie najbardziej interesuje, tak? No. A, no i kanapy, tak. Ale to przypuszczam z tego pewnie szwedzkiego sklepu z klopsikami. No. No ale masz rację, Marian, żeby było ich więcej i żeby na tych kuchenkach było co gotować, no to trzeba wysłać im parę groszy na karmę, na żwirek do ogródka. Dzieciaki, słuchajcie, ja nie wierzę w to, co widzę. Właśnie do stoiska Mania podeszły dzieci i licytują od niego jego zabawki. No to jest niesamowite, no. Ale się twardo targuje. Ty tygrysie mój. Zawsze wiedziałam, że z niego jest zawodowy negocjator. Słuchajcie, Maniek zdecydował się pomóc swoim kolegom i kumpelkom, które z różnych powodów nie mają stałego domku. No wiecie, takiego jak on, no, z głaskami na zamówienie i zabawą o każdej porze dnia. Dzieciaki, pomóżmy Marianowi zachęcić jak największą ilość osób do podchodzenia do jego stoiska. Niech cały Ursynów, a gdzie? Cała Polska dowie się, że zbieramy pieniądze na karmy, szarpaki i inne świąteczne prezenty dla Mania kudłatych psiumpli. To co? Zaczynamy? W tym celu wprowadźmy w ruch nasze języki. Spróbujcie tym razem z zamkniętymi ustami wsunąć wasz język pod górną wargę i przytrzymajcie go tam przez chwilę. Że co? Że wyglądacie jak małpki? No tak, no troszkę tak, no ale kto by się tym przejmował? Nie jest źle. A teraz zmiana. Język wędruje pod dolną wargę. Wciśnijcie go pomiędzy dolną wargę a dolne zęby. Pamiętajcie tylko, że usta są cały czas złączone. No i zmiana. Góra. I dół. Góra. I dół. Ale się licytuje. Maniek, jestem z ciebie dumna. Gdzieś ty się tego naoglądał. Moja krew. Góra i dół. Nie przestawajcie, dzieciaki, jeszcze chwila. Góra i dół.
I już prawie. I dół. <laughs> Wow, niesamowite! O, powiem wam, dzieciaki, że jesteście niesamowici. Tak pięknie ćwiczyliście, że rodziny, które tutaj podchodziły w trakcie, wylicytowały już wszystkie zabawki. Nie no, Maniula, rewelacja! Ile ty masz w tej skarbonce swojej? Ej, Marian, jakby luksusowo. Jest szansa, że uda się zadbać i zatroszczyć o ciepłą zimę, no, kilkunastu stworzeń. To co, wracamy do domku. Ale jak to nie? Manio, no ale co ty chcesz jeszcze licytować? Przecież już nic tutaj nie masz na tym stoliku. No to jak chcesz zachęcić dzieciaki do wsparcia kolegów z fundacji, no? Zaśpiewałbyś coś, ale nie, nie, lepiej nie. Oj, potrafisz, no ale ostatnio jak próbowałeś, to sąsiadka stukała miotłą w sufit, no. A sąsiad przyszedł z herbatą, bo myślał, że coś cię boli. Nie, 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 nie próbujmy, dobra? Nie śpiewaj. Co? Sztuczki chciałbyś pokazać? No ale myślisz, że to wystarczy? <laughs> W sumie, no dobra, no to próbuj. Bo czekaj, ja ci jakąś muzyczkę włączę. No to co? Hop, hop! No, na stół, Marian! Jedziemy? <laughs> Pięknie! Dzieciaki, Maniek jest niestrudzony. Tak się wkręcił w pomaganie, że nie zatrzymujmy go i niech jedzie. Pokażmy mu, że też go wspieramy i zachęćmy wszystkich słuchaczy i słuchaczki do pomagania. To teraz spróbujmy wypchać językiem nie górną wargę i dolną, jak poprzednio, a prawy policzek. Złączmy usta i postarajmy się czubkiem języka jak najbardziej wypchnąć prawy policzek. Macie to? Ekstra! Maniek, teraz zrób podaj łapę. A teraz, dzieciaki, lewa strona. I prawa. I lewa. Świetnie, pamiętajcie o złączonych ustach. A teraz po prawej stronie językiem narysujmy piłkę na policzku. Świetnie! Marian, a kuku, a kuku zrób. Twój popisowy numer, tylko ostrożnie, no. Tak czułam, że przewrócisz tą panią. Pięknie, dzieciaki. I z drugiej. Dobra, <laughs> wystarczy. Dzieciaki, mega wam dziękuję. Naprawdę, jesteście super. Ej, poczekajcie, poczekajcie, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Chyba przyjechała jakaś gwiazda filmowa, bo słuchajcie, biegnie tutaj ekipa z telewizji, kamery, światła, flesze, mikrofony. Rany, muszę poprawić fryzurę. No i ciekawe, kto to jest. Czekajcie, czekajcie. Zaraz wam powiem, pójdę za nimi. Może jakiś autograf zdobędę, co? <laughs> Ej, ej, oni idą tutaj.
Idą tutaj, ale ja nie widzę nikogo sławnego. Zaraz. Nie wierzę. Nie no, nie wierzę. <laughs> Największa gwiazda tego wieczoru wyłudza smaczki od naszej sąsiadki, no. Marian! To do niego przyjechali, rany Julek, no. Wywiad z nim robią, dzieciaki wywiad robią z Marianem, no. Mam nadzieję tylko, że umył zęby, bo jadł rybę na obiad. <laughs> Dzięki naszym ćwiczeniom rozniosła się wieść o Mańku i jego zbiórce dla ziomków. Dotarła nawet do telewizji. Co za gość. A, dajmy mu tę chwilę luksusu. Wywiady, autografy, wizyty w zakładach pracy. <laughs> A, niech rozdaje, należy mu się. A my w tym czasie nagrodźmy go, dzieciaki, brawami. Takimi językowymi brawami. To znaczy pokląskajmy w rytm muzyczki. Aha, i kto by pomyślał, że chłopak się w show biznesie odnajdzie. Kląskamy? Pamiętajcie tylko, że broda się nie rusza i jest nisko opuszczona. Pracują tylko języki. Świetnie! Tak, Marian, to dla ciebie należało ci się, chłopie. Jeszcze chwilę. A teraz zróbmy falę. Tak, coraz szybciej. I wszyscy razem. Świetnie. Brawo, dzieciaki. Dobrze słyszałam? Ma zaproszenie do Dzień Dobry TVN, ale chyba nie sam. Manio, mogę podtrzymać ci smyczkę? <laughs> Tak, my razem, my razem. <laughs> Poniedziałek, 8:15. Będziemy, będziemy. <laughs> Maniek, Maniek, musisz się w coś eleganckiego ubrać. Dziękuję wam za wysłuchanie dzisiejszego odcinka. Bardzo specjalnego odcinka. Specjalnego, bo dedykowanego naszym kudłatym przyjaciołom. Tym porzuconym, starszym i schorowanym. Zima to czas szczególnie dla nich trudny i wymagający, dlatego nie wolno nam o nich zapominać. Doroślaki, razem z Marianem mamy takie małe świąteczne życzenie. Jeśli podobał wam się dzisiejszy odcinek, prosimy was o symboliczną wpłatę na konto Fundacji ADA, doktora Radosława Fedaczyńskiego. Fundację, która ma na celu zmianę standardów schroniskowych. Sprawdźcie zresztą sami. Tam nie ma betonowych boksów, nie ma krat. Jest za to namiastka domu, kanapa i miłość. Pomóżmy im tworzyć to wyjątkowe miejsce. Marian, dzieciaki i ja już to zrobiliśmy.
Pora na Was. Wszystkie informacje macie w opisie odcinka. No, to do usłyszenia, robaczki.